Bociek leci, ojej, kurczę. Bocian przed oknem. Drugi, drugi, Jezu, lecą bociany. Kisio. Tak, ja wiem, co ty teraz chcesz. Co ty teraz będziesz szukać. Mhm. Ale ja muszę to jeszcze, o, posprzątać. No to <laughs> obraził się, że muszę posprzątać. Piłeczka musi poczekać. Cześć! Dzisiaj chciałam Was zaprosić na filmik z ulubieńcami zarówno do makijażu, jak i takimi pielęgnacyjnymi. Przygotowałam sobie tutaj zestawienie kosmetyków i jeśli chodzi o te produkty do makijażu, to możecie zobaczyć je w podlinkowanym tutaj filmie, bo robiłam makijaż, taką pogadankę i tam właśnie pokazywałam, jak one wyglądają u mnie na twarzy, jak je aplikuję, ale z racji, że sobie tam troszeczkę pogadaliśmy, no to nie skupiałam się na nich tak bardzo. Pierwszy rzut pójdzie podkład, to jest Maybelline Super Stay z witaminą C. E, bardzo go polubiłam i nie pamiętam, kiedy testowałam produkt, podkład w zasadzie, który tak bardzo przypadł mi do gustu już po pierwszej aplikacji. Pobiegłam od razu do Rossmanna, jak on się pojawił, jak był taką świeżynką, bo mam trochę takich podkładów właśnie rozświetlających, takich, które mają dawać taką zdrową, świetlistą cerę. Natomiast one mają konsystencję taką kremową i będąc w Rossmannie właśnie sprawdziłam sobie, jak wygląda formuła tego podkładu i zdziwiłam się bardzo pozytywnie, zaskoczyłam się, bo ona jest taka płynna, praktycznie wodnista. Ja uwielbiam takie konsystencje, bo one z reguły dobrze na mojej skórze wyglądają i tak też jest tym razem. Ja nie mam efektu maski, nie mam podkreślonych zmarszczek, linii mimicznych. Ta cera jest taka rozświetlona, gładka, promienna. Myślę, że jest on warty uwagi, bo też na wizażu widziałam, że ma bardzo fajne opinie, więc no chyba sprawdza się nie tylko mi. I jeśli chodzi o kolor, to ja mam odcień zero sześć kropka pięć. To jest jeden z ciemniejszych, jak ja u mnie w Rossmannie zastałam, ale korzystając z tego, że jestem opalona trochę, że mamy lato, no to wybrałam właśnie taką wersję i nie mam potrzeby już mieszania jej z niczym innym, z żadnym przyciemniaczem, rozjaśniaczem czy innym podkładem. On u mnie sam w sobie wygląda bardzo dobrze. W butelce, jak się przyjrzymy pod światło, to widoczny jest taki pyłek, bo nawet nie nazwałabym tego drobinami, tylko taki pyłek delikatny, rozświetlający, przez co on właśnie na buzi wygląda tak satynowo, zdrowo i świeżo.
Korektor, który bardzo lubię w połączeniu właśnie z tym podkładem, bo on jest e, też lekki i nie wchodzi w zmarszczki, to jest Eveline Magical Perfection. Bardzo, bardzo udana propozycja od marki Eveline. Oni wypuszczają ciągle jakieś nowości. Reksio mi tutaj towarzyszy, więc może być słychać jego y, tupot małych stópek. E, ale to jest właśnie produkt, który super się sprawdzi, wydaje mi się, dla osób w każdym wieku. Chodzi mi o to, że on u młodych dziewczyn, które dopiero eksperymentują z makijażem, nie będzie tak obciążać, nadwyrężać tej wrażliwej okolicy, delikatnej okolicy pod okiem, a też u kobiet już takich w dojrzałym wieku on nie będzie za bardzo wchodzić w zmarszczki. Tutaj mamy napisane, że on niweluje cienie, oznaki zmęczenia, koryguje niedoskonałości, rozświetla i nawilża. I ja się z tym zgadzam w stu procentach, naprawdę. Świetna, świetna opcja. Odcień u mnie to jest zero jeden Light. Myślę, że mam nadzieję, że one są dostępne jeszcze w Rossmannach, dlatego że ja już ten korektor mam dosyć długo i bardzo lubię do niego wracać właśnie w okresie takim letnim, wiosennym, gdzie używam lekkiego podkładu czy też kremu B B i nie chcę dokładać mocno kryjącego korektora, żeby ta okolica pod okiem właśnie się nie odcinała, żeby to wyglądało spójnie. Bardzo się cieszę, że w drogeriach można coraz częściej spotkać kremowe produkty do konturowania. I chciałam Wam tutaj powiedzieć kilka słów o bronzerze marki Ingrid we współpracy z Lexi. U mnie to jest odcień espresso, bo tam chyba były dostępne dwa. Moim zdaniem jest to odcień, który ani nie jest za ciepły, ani za zimny. Jest po prostu wyważony, taki odpowiedni i pięknie on się rozprowadza. Blendowanie go jest naprawdę proste, przyjemne, nie tworzą się plamy. Używam go w makijażu dziennym, ale też na większe wyjścia. Mam też róż kremowy, za którym chodziłam, oj, chodziłam dosyć długo. E, kolor, który posiadam, był wyprzedany. Wydaje mi się, że z racji tego, że był e, uznawany jako zamiennik koloru od Rare Beauty. E, I pewnie już większość z Was wie, co mam na myśli, mianowicie znów marka Eveline i róż Wonder Match odcień zero dwa. To jest produkt, który też mnie zachwycił i od pierwszego użycia jestem zdecydowanie na tak. Kremowy e, róż, który w zasadzie producent opisuje, że można używać również jako e, pomadkę czy błyszczyk na usta, ale ja tak nie testowałam. On ma taką pacynkę grubszą, super się go nakłada, wystarczą takie malutkie kropeczki, niewielka ilość tego produktu, żeby po prostu mieć ładnie zaznaczony policzek. Podoba mi się ten kolor, wszystko tutaj jest na tak, on też ma taki przyjemny, lekko owocowy zapach i bardzo zaskoczyła mnie jego trwałość, bo u mnie nawet pod koniec dnia ten róż jest widoczny, a czasami e, miałam tak, że jak nakładałam róże takie właśnie w kremie, to one po, po upływie kilku godzin po prostu znikały i już ich nie widziałam. A ten jest na tyle fajny, na tyle intensywny i na tyle ta konsystencja jest taka e, wyważona, że on po prostu się długo utrzymuje. Ale nie myślcie sobie, że róż i bronzer kremowy to jest wszystko, co Wam tutaj pokażę, bo mam jeszcze nawet kilka takich kremowych produktów. A teraz mowa będzie o rozświetlaczu.
Rozświetlacz marki Gosh. No to też jest produkt, który jak zobaczyłam, to mówię, dobra, chcę, chcę, po prostu chcę, brakuje mi go, e, brakuje mi czegoś takiego i chcę go przetestować. Wybrałam odcień zero zero jeden Pearl i właśnie ten kolor mnie tak zachwycił. Jest to rozświetlacz kremowy, który wygląda bardzo naturalnie. Postaram się Wam to pokazać. To jest taka perła, ale wiecie, nie stara, tandetna perła, taka gruboziarnista, tylko coś, co wygląda niezwykle, niezwykle naturalnie. Jest w formie właśnie takiej wyciskanej, zakończonej gąbeczką, czyli coś takiego innego, ale widzę, że coraz więcej marek decyduje się na takie rozwiązanie. Fajnie, bo mi się to osobiście podoba. Super on wygląda na kościach policzkowych, odbija światło, ale nie przyciemnia przy tym, bo ja mam tak, że moja karnacja jest taka średnia i nawet jak teraz jestem opalona, to po prostu ona no, jest niby muśnięta słońcem, ale i tak nie mogę sobie pozwolić na nałożenie jakiegoś takiego złotego rozświetlacza, bo on po prostu pod pewnymi kątami jest widoczny na mojej twarzy, ja tego nie lubię. E, I po prostu ten em, produkt daje mi efekt, o którym myślałam bardzo długo i do, który, do, do którego dążyłam tak naprawdę bardzo długo. Jest to taki efekt mokrego policzka, coś takiego delikatnego, nienachalnego i to, co bardzo mi się podoba, to to, że nie widać tutaj masy drobin, tylko jest to właśnie taka tafla perłowa, bardzo, bardzo ładna, kolor po prostu świetny. No wydaje mi się, że jeśli macie taką oliwkową karnację z ciepłymi tonami, no to akurat on się u Was nie sprawdzi. Natomiast ja jeszcze raz Wam pokażę, bo po prostu kocham go i jest idealny. No jedynym minusem bym powiedziała jest cena, bo tutaj widzę no czternaście mililitrów, a on jest dosyć, dosyć drogi, już nie pamiętam ile kosztuje, ale ja oczywiście dorwałam go na promce w Hebe i jestem bardzo zadowolona. No i patrzę, co tutaj jeszcze mam. Jeszcze trochę, słuchajcie, produktów do makijażu jest. Puder. Puder, który leżał u mnie w kosmetyczce, w toaletce trochę czasu. Ja nawet e, mam jeszcze wersję jego sypką, bo on mi się tak spodobał po tej wersji sypkiej, że zdecydowałam się na tą w kamieniu, ale ostatnio jakoś powiem Wam, że te pudry sypkie trochę mnie wkurzają, bo one się wszędzie pylą, wszędzie się to kruszy, e, jak jestem ubrana, to gdzieś później widzę te farfocle, ten pyłek na, na spodniach i tak mówię, no może sobie wymienię, po prostu sięgnę do, do tych moich czeluści, tam kosmetyków i wygrzebię coś w kamieniu. No i puder Bell Illumi, on miał swoją złotą godzinę, <laughs> że tak to mogę, jeśli tak to mogę powiedzieć na YouTubie. Był bardzo polecany, no i ja wtedy też zdecydowałam się na niego. Tutaj ta wersja w kamieniu jest jeszcze, powiedziałabym, lepsza pod względem dla mnie użytkowym, bo tak jak mówię, bardzo fajnie się go nakłada, aplikuje, on jest e, bardzo mięciutki, taki satynowy, jedwabisty, kolor jest cudny, delikatnie waniliowy odcień, świetny i mam go dzisiaj na twarzy. U mnie sprawdza się fantastycznie. Nie mam podkreślonych suchych skórek i nawet jeśli nie zrobię peelingu, jeśli moja skóra nie jest jakoś super nawilżona, to jestem zadowolona z tego, jak w efekcie końcowym wygląda mój makijaż. Puder rozświetlający, utrwalający, więc on albo jeśli lubicie rozświetlenie, to na całą twarz, tak jak ja, albo jeśli Wasza skóra jest wymagająca, tłusta, no to tylko gdzieś ewentualnie na boki, tutaj na policzki, delikatnie na, na czoło, na skronie, bo on na pewno Wam matu nie zapewni, na pewno Wam matu nie utrzyma. Jeśli jednak wolicie takie zwykłe, klasyczne, pudrowe bronzery, to tutaj również Bell. I to jest Hypoallergenic Fresh Bronze Powder, hipoalergiczny puder brązujący. Taki ze słoneczkiem, więc po tym możecie go poznać w drogerii. On jest dostępny chyba w kartoniku, o ile się nie mylę, w szafach Bell. To jest po prostu dla mnie mistrzostwo. No mistrzostwo. Ja jak używam go, to i na policzki, i do załamania właśnie tutaj w makijażu oczu. On też świetnie się aplikuje bez problemu i nie zrobicie sobie nim krzywdy. No chyba że nałożycie taką solidną warstwę na pędzel albo nałożycie w jednym miejscu pędzelka za dużo, dużo, w drugim mało, no to oczywiście, że no trzeba jakoś tam mieć umiar i nakładać go rozsądnie. Natomiast e, ze względu na ten kolor i na tą formułę to jestem na tak i uwielbiam. W makijażu oczu bardzo często wykorzystuję też kremowy cień od Bell, który mam dzisiaj też zresztą na oczach. Mi się on dlatego, że jest niesamowicie prosty i przyjemny w pracy. Nakładam go bezpośrednio tą pacynką. Na początku się tego obawiałam, bo myślałam, że jak go nałożę, to będzie to taka gruba warstwa, efekt takiej skorupki, ale nic bardziej mylnego, dlatego że on się równomiernie nakłada i później sobie tylko granice rozcieram pędzelkiem. I z takiego efektu jestem najbardziej zadowolona. Nie ukrywam, że troszeczkę musiałam się nauczyć z nim pracować, bo pierwsze dwa razy chyba jak go nałożyłam, to miałam takie wrażenie, że hmm, coś tutaj jakby jest nie halo, bo nie uzyskałam takiego błysku, jaki bym chciała. On na swatchu się mieni niesamowicie, bardzo ładnie, ale wiecie, jak go nakładacie, to starajcie się go za bardzo nie rozcierać, bo przy rozcieraniu właśnie on traci, a nawet takim wklepywaniu, więc ja tak jak mówię, tylko te granice sobie delikatnie pędzelkiem rozcieram, a tutaj, gdzie go nałożę, to po prostu on tak jest. E, oczywiście to jest cień płynny, więc rozświetlający, więc w zależności jak pada światło, tak on wygląda.
Tusz, który teraz Wam pokażę, to jest produkt, e, który testowałam na kanale, więc też wyjedzie Wam tutaj karta. Chociaż testowałam wersję e, Cosmic Black, czyli e, Maybelline Sky High. Też myślę, że to jest produkt, którego za bardzo przedstawiać nie trzeba, bo e, znany jest, wydaje mi się, większości kobiet, które interesują się makijażem. Szczoteczka jest taka e, silikonowa e, i pokazuję Wam tutaj tą wersję, chociaż nie ukrywam, że tą czarną lubię jeszcze bardziej, bo em, tamta od samego początku, od pierwszego użycia wyglądała u mnie dobrze, bardzo dobrze, po prostu rozdzielone rzęsy, podkręcone, wydłużone i ten piękny czarny kolor. A ta troszeczkę potrzebowała jednak e, czasu, żebym się z nią tak bardzo zaprzyjaźniła, bo na początku tego tuszu nabierało się dosyć sporo, on był bardzo mokry, a ja wolę jednak, jak tusz jest taki trochę suchy. E, I wtedy najlepiej mi się z nim pracuje, bo wtedy mogę sobie, wiecie, dokładać, rozdzielać te rzęsy i nie marzy się wszystko, wiecie, nie ma takiego efektu. Dla mnie najgorsze co jest, to jak tuszu właśnie nakłada się dużo na szczoteczkę, przenosi dużo na rzęsy i te rzęsy są nawet nie tyle co takie pajęcze nóżki, ale są tak oblepione, że jak ja sobie patrzę do lustra i pod kątem widzę, że tego tuszu po prostu jest taka solidna warstwa, to u mnie się to nie sprawdza, ja tak nie lubię, dlatego bardzo polubiłam właśnie propozycję Maybelline Sky High, bo ona tego nie robi, a te rzęsy są naprawdę pięknie wydłużone, podkręcone i co też jest dla mnie niezwykle ważne, to ten tusz się wcale nie osypuje i nawet jak jest taka pogoda, że pada deszcz, jest wilgotno, to on się sprawdza świetnie. Z kolorówki zostały mi tylko usta, więc pokażę Wam tak na szybko. Eveline kredka z serii Variet zero jeden, bardzo ładny nudziak. I to jest też kredka trwała, masełkowa, bardzo przyjemna, super rozprowadzająca się. Na całe usta to jest dla mnie zbyt, trosze, zbyt sucha formuła, to znaczy ona jest żelowa, ale ja mam taki etap właśnie, że moje usta są przesuszone i lubię nakładać na nie błyszczyk albo jakąś taką pomadkę nawilżającą. Natomiast kolor sam w sobie jest bardzo udany, formuła też i jako konturówka świetna. E, błyszczyk, który stosuję i tak naprawdę powróciłam do niego, to jest e, Lifter Gloss Maybelline. Dużo jest tutaj, powiem Wam, produktów tych samych marek teraz, jak tak patrzę. E, hialuronowy kwas, odcień zero zero dziewięć Topaz. Błyszczyk z takim naprawdę dużym, pokaźnym aplikatorem, e, ale podoba mi się to i ten aplikator jest taki mięciuchny, raz, dwa i usta są pomalowane. E, świetny kolor, dosyć ciepły, ale jednak myślę, że w większości będzie pasować i on ma w sobie drobinki. A drugą rzeczą, takim błyszczykiem, który świetnie mi się sprawdził w czasie upałów, to jest Catrice Plump It Up Lip Booster z mentolem. E, właśnie tutaj znowu mam taki duży aplikator, ale ten już jest mniej przyjemny, taki bardziej twardy, ale znowu taki, widzicie, wilgachny.
No i to pachnie mentolem dosyć wyczuwalnie i na ustach też jest ten efekt chłodzenia, dlatego mi się to bardzo fajnie sprawdza właśnie w takie ciepłe, gorące dni. Przyszedł czas na pielęgnację, ale tak się rozgadałam, że musiałam sobie zwolnić troszeczkę miejsca na karcie pamięci. E, dobra. E, płyn micelarny. To jest produkt, który używam do zmywania tuszu przede wszystkim, bo ja swoją skórę oczyszczam dwuetapowo, e, natomiast zaskoczyła mnie em, skuteczność tego produktu. Eveline, e, profesjonalny płyn micelarny, skutecznie oczyszcza, nawilża i pielęgnuje. Butla ogromna, bo sześćset pięćdziesiąt mililitrów i ja wiem, dziewczyny, że ten produkt był polecany x czasu temu i wszystkiego pewnie już dawno przetestowałyście, ale ja nie. I często tak mam właśnie, że yy, jak coś jest takie na topie, to ja tak od tego trochę stronię, a jak już się zrobi cicho, to po jakimś czasie stwierdzam, no jednak bym chciała to przetestować i jednak chciałabym zobaczyć, jak ten produkt sprawdzi się u mnie. E, muszę tak powiedzieć Wam, że to jest niezwykle wydajny, wydajny produkt, butla ogromna, także super, bo nie muszę latać ciągle, e, szukać, e, kupować nowego, tylko po prostu kupię taką butlę, ona stoi, jest i zawsze mogę używać. E, to jest na pewno bardzo fajne i nie trzeba praktycznie wcale trzeć, pocierać. Skuteczność tego płynu to jest rewelacja i stwierdzam, że to jest jeden na pewno, na pewno ze skuteczniejszych płynów micelarnych, jakie miałam, a przy okazji jest dosyć tani, bo na promocji ja go kupiłam chyba za trzynaście złotych, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie no butla sześćset pięćdziesiąt mililitrów to jednak robi wrażenie. Chciałam też Wam pokazać coś do nawilżania ciała, bo w czasie wakacji właśnie, a w zasadzie po wakacjach, miałam taki problem, że moja skóra się stała sucha, pomimo że ja ją starałam się regularnie nawilżać, robić peelingi i tak dalej, to jednak gdzieś to przesuszenie się pojawiło. I te produkty, które miałam w domu, to jakoś mi się tak dobrze nie sprawdzały, więc stwierdziłam, że poszukam sobie czegoś nowego. I wybrałam taki klasyk klasyków, czyli ziaje, masło kakaowe, emulsja do skóry normalnej i suchej. To sobie dało radę właśnie z tymi suchymi skórkami. I pierwszy raz jak tego użyłam, to było mi tak super, bo po kąpieli nie miałam uczucia takiego ściągnięcia szorstkości i szczypania, tylko po prostu jak się nawilżyłam tym balsamem, no to od razu poczułam taką ulgę. Zapach, no typowo jak masło y, kakaowe z ziai. Ja z czasów dzieciństwa pamiętam taki krem właśnie w słoiczku, masło kakaowe, tak, miał dos- dokładnie ten sam kolor pojemniczek. Y, I to jest taki sam zapach, czyli dosyć taki ciężki, mdlący i on na takie upały może nie być dobrą opcją, ale wiecie, jak potrzebujecie nawilżenia i mi już nawet oliwki nie pomagały, no to yy, stwierdziłam, że dam radę i on, to nie jest tak, że ten zapach jest brzydki, nie, nie, żebyście mnie źle nie zrozumiały. On jest ładny, natomiast e, jest taki właśnie dosyć mocny, dosyć intensywny i dosyć słodki. Bociek leci, ojej, kurczę, bocian przed oknem.
Drugi, drugi, Jezu, lecą bociany. Fajnie, bo wiecie, jak nagrywam, to mam po prostu odsłonięte tutaj okno, żeby było lepsze światło, więc super. No i wracając do tego masła, to ono się dosyć szybko wchłania, także formuła jest taka przyjemna, bo nie jest to gęste, tylko takie, że jak się posmarujecie, to chwilka i ono się po prostu wchłonie. Yy, olejek, a w zasadzie eliksir nocny z Isany, to jest produkt, który polecany był mm, jako zamiennik albo odpowiednik, albo coś podobnego do takiego drogiego serum Skillsa. Ja tam tego nigdy nie miałam, ale to są właśnie takie olejki pielęgnujące, regenerujące, które mają zmiękczać skórę, wygładzać ją. No i stwierdziłam, że jak um, dostanę, złapię go gdzieś, to sobie przetestuję i udało mi się. To, jak widzicie, zużycie jest naprawdę niewielkie. Dwie, trzy kropelki tego, to jest też taki produkt z pipetą, wystarczą, naprawdę wystarczą, bo za dużo tego też nałożyć nie możecie, żeby nie obciążyć sobie skóry. I ja robię to w ten sposób, że umyję sobie twarz, stonizuję, nakładam krem pod, tonik, krem pod oczy i to. Nie nakładam już żadnego serum, absolutnie ani kremu. Tak po prostu mi się to sprawdza najlepiej. E, butelka jest piękna, taka urocza, no dla mnie magiczna lekko i taka wyciszająca, relaksująca. E, zapach jest przyjemny dla mnie, bo zdaję sobie sprawę, że dla wielu osób on może być babciny i nie do przejścia. Czytałam nawet taką recenzję chyba na Wizażu, że dziewczyna pisała, że po prostu działanie fantastyczne, ale zapach jest dla niej taki, że ona nie jest w stanie używać tego produktu. No dla mnie wręcz przeciwnie, dlatego że ja lubię zapach, o, takie, takie zapachy eteryczne, lawendowe, olejki i tak dalej. Dla mnie to jest e, takie relaksujące, kojarzy się z takim momentem wyciszenia, momentem spa, więc no tutaj to się u mnie też fantastycznie sprawdza jako nawilżenie, ale do nawilżenia twarzy też mam krem na dzień. I to jest też taki hicior, że po prostu jestem w szoku, naprawdę, no to są tak udane produkty. Mixa, e, krem e, z, z niacynamidem i witaminą C. Taka tubka, e, niepozorna powiedziałabym, natomiast to jest krem, który ma w sobie taki delikatny kolor. Konsystencja jest świetna, leciutka, a kolor żółtawy, pomarańczowy, ale taki lekko. I przez to on, jejku, Jezu, po prostu on tak pięknie pachnie, świetnie nawilża, wygładza i delikatnie, delikatnie wyrównuje koloryt cery. Jeden z lepszych kremów, które miałam e, okazję testować, używać i na pewno do niego wrócę, a ponadto tutaj jest tubka, więc z rana fantastycznie, bo szybko sobie nakładam, aplikuję, on się też bardzo, bardzo szybko wchłania, więc wydaje mi się, że dla skóry suchej, te, dla skóry trądzikowej, takiej tłustej też może być dobrą opcją. Zrewitalizujący krem pod oczy o działaniu liftingującym i rozświetlającym. Ja go używam na noc, bo na dzień jest dla mnie zbyt gęsty, zbyt treściwy. On jest w sumie taki troszeczkę jak Połączenie takiego masła a kremu, bo on pod wpływem ciepła tak troszeczkę rozsmarowywuje, ta konsystencja się zmienia i jest wtedy taka jedwabista. Nie jest on jakiś taki ciężki, obciążający, natomiast czasem mi się zdarzyło, że po prostu jak za szybko nałożyłam makijaż, to gdzieś jednak e, on się zrolował. Natomiast na noc to jest, słuchajcie, taka, taki wręcz opatrunek pod oczy. E, no rewelacyjny, ponadto on mnie w ogóle nie podrażnił. E, oczy mnie nie swędziały, nie piekły, a ja czasami mam tak, że po niewłaściwym kremie, jak są zbyt takie mocno perfumowane, to one gdzieś mnie tam podrażniają i ja czuję, że coś jest nie tak. Tutaj zapachu praktycznie nie ma. E, szklany słoiczek, bardzo estetyczny, no ślicznie wygląda, tak powiedziałabym ekskluzywnie. E, trzydzieści gramów, więc naprawdę wydajny i nie wiem, w jakiej on teraz jest cenie, bo rozważam ponowny zakup. Rozważam, bo naprawdę jest to produkt, który nie należy do tanich, natomiast u mnie się sprawdza bardzo fajnie. I drugim takim produktem, no zdecydowanie tańszym, ale też takim, który odmienił tą okolicę wokół oczu u mnie, jest Eveline Serum Shot z kofeiną, pięć procent kofeiny, kwas hialuronowy, witamina C. Znów opakowanie z pipetą, typowe dla produktów takich jak serum. Bardzo wydajne, bo to jest przeznaczone do skóry wokół oczu, więc kilka dosłownie kropelek. Tu jeszcze mam, jak widzicie, no tyle, czyli nie zużyłam nawet połowy. Jeśli chcecie, macie ochotę, to można włożyć go do lodówki i wtedy jeszcze macie większe uczucie takiego chłodzenia. E, znika Wam opuchlizna, konsystencja świetna, lekka, mleczna, bardzo szybko wchłaniająca się. I ja miałam taki problem, że moja strefa pod okiem często właśnie była taka przemęczona, szara i opuchnięta. A to serum, naprawdę, ja jestem pewna, że to jest to serum, dlatego że ten krem stosuję dłużej, no znacznie dłużej, bo opakowanie jest spore i faktycznie mam go już kilka dobrych miesięcy, a to tak dwa miesiące, coś takiego, tak jak Wam wspominam. E, I faktycznie od czasu, jak go zaczęłam używać, to widzę wyraźną poprawę. E, nie powiem, że jest idealnie, że wszystkie cienie mi zniknęły i w ogóle, że nie mam podkrążonych oczu, no nie. Natomiast widzę, że ta skóra jest napięta, odżywiona, zregenerowana i właśnie takie połączenie na noc, bo to serum stosuję zarówno na dzień i na noc. E, I jeszcze na to krem, ale tutaj akurat nie mam go w tym zestawieniu ulubieńców, a na noc, na noc właśnie ten zestaw to jest po prostu petarda, dla mnie rewelacja. I słuchajcie, jeszcze coś do włosów. Jeśli chodzi o włosy, to w tym sezonie letnim nie za bardzo mi się chciało coś z nimi robić i tak dalej, i tak dalej. Ehm, ale będąc na zakupach w Biedronce złapałam wcierkę do włosów, do skóry głowy z Trust My Sister. I jak ją kupiłam, to później e, sprawdziłam sobie opinię na wizażu i one były naprawdę kiepskie. I myślę sobie, no dobra, no to w sumie mogłam sprawdzić pierwsze te opinie i nie kupować tego produktu. Ale mówię, jak już go mam, no to przecież będę używać.
No i jak zaczęłam ją stosować, to na początku oczywiście nic nie widziałam, no bo to potrzeba czasu, takie produkty, większość zresztą produktów potrzebuje czasu i ja już ją mam tutaj na wykończeniu. Ale naprawdę zauważyłam, że moje włosy się stały gęstsze, że mam więcej baby hairów tutaj przy linii skroni, że te włosy po prostu szybciej rosną. I jestem pewna, że właśnie i, i jestem bardzo zadowolona. Ponadto ona nie przetłuszcza włosów. Ja też ją używam zaraz po umyciu, czyli umyję włosy, e, odsuszę nadmiar wody ręcznikiem i później sobie właśnie spryskuję i wcieram tą wcierkę. No i widzę faktycznie różnicę. Także porost włosów jest, wzmocnienie cebulek jest. E, czy zmniejszone wypadanie? No też mniej mi włosy wypadają. W ogóle chcę Wam o tym nagrać filmik, ale to na pewno nie tylko dzięki temu produktowi. Natomiast sama w sobie jest bardzo fajna. I jak Wam wspominałam, w tym czasie letnim trochę tak miałam, że mi się nic nie chciało robić z tymi włosami i było nawet tak, że nie chciało mi się nakładać maski ani odżywki, takiej typowej kremowej w słoiczku czy tam w tubce. No i mówię, może bym kupiła coś w sprayu, ale zależało mi na czymś, co faktycznie będę mogła używać solo, czyli umyję włosy szamponem i później wilgotne spryskam. No i wybrałam e, z Deli e, seria Kameleo płynna keratyna e, do włosów zniszczonych, bez spłukiwania, taka oto odżywka. E, I jestem bardzo, bardzo zadowolona. Włosy po użyciu tego są mięciutkie, sprężyste, elastyczne, błyszczące, bez problemu się rozczesują. Czasami stosuję ten produkt nawet tak, że jedną, dwie pompki na szczotkę i później sobie przeczesuję włosy. Także nie tylko jako taka, wiecie, typowo odżywka zawsze po umyciu, ale jak na przykład widzę, że te włosy są spuszczone, że chcę je jakoś tam dodatkowo wygładzić, dodatkowo jeszcze nawilżyć, to właśnie stosuję taki zabieg, taki myk, że szczotkę spsikuję i nawet te suche włosy wtedy zyskują um, blasku, takiej lekkości, świeżości. E, I faktycznie tutaj ten produkt musi mieć w sobie coś fajnego, oprócz tej keratyny, że te efekty są takie, bo miałam droższe odżywki bez spłukiwania kiedyś, ze Schwarzkopfa, takie, nie te, które są dostępne w drogerii, tylko takie typowo z salonów fryzjerskich i one sobie tak dobrze nie radziły. Więc to jest bardzo wydajne, wygodne, psik, psik, mgiełka dosyć fajna i zapach też jest spoko, słodki, ale nie nachalny, także bardzo Wam polecam. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie produkty Wy lubicie, które są Waszymi ulubieńcami. Może to być kolorówka, pielęgnacja, co tam chcecie. Wypiszcie mi po prostu to, co się u Was sprawdza. Ja sobie chętnie, chętnie przeczytam i sprawdzę, bo może coś tu się nam powieli, a może też poznam jakieś zupełnie inne produkty. No i też oczywiście piszcie, czy któreś z tych, które ja tutaj pokazywałam, e, macie, stosowałyście i jakie macie o nich zdanie.